Cześć, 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 witajcie. Za oknem niemalże jest sroga zima. Sanie Mikołaja tutaj ciągną dalej. <laughs> Sanie i renifery oczywiście. Ale tu nie mówimy o Mikołajach, o reniferach, tylko mówimy o filmie Wonka. Wiem, że film miał premierę już dosyć dawno temu, no ale no nie miałem okazji go zobaczyć. Udało mi się go zobaczyć i jedziemy z tematem spoilerowa recenzja tego oto filmu. Jeżeli ktoś powiedział do mnie przed tym filmem słowo Wonka, przed zobaczeniem tego oczywiście filmu, to pierwsza oczywiście, pierwsze skojarzenie jakie było, no to Johnny Depp i Charlie Fabryka Czekolady. Natomiast e, nie będę się odnosił do tamtego filmu, będę starał się tylko i wyłącznie mówić tutaj o Timothym Chalamet. Ojejku, zawsze też mam problem z wymową jego nazwiska. Z Timothym, z aktorem, który się wciela w rolę tytułowego Wonki. Ja tak z tego wybrnę. Bo jego to francuskie nazwisko brzmiące to takie jest... No ciężko, muszę się nauczyć generalnie jak wypowiadać jego nazwisko. Także sorry, Timothy. Timothy tutaj po prostu e, gra tytułowego Wonkę, który chce co zrobić? Chce na świecie tylko jednej rzeczy. Chce ogarnąć fabrykę czekolady. Oczywiście chce otworzyć tą fabrykę czekolady, bo uważa, że robi najlepszą czekoladę na świecie. I ja jak oglądałem ten film, po prostu ja tyle razy miałem ochotę na czekoladę, a nigdy nigdzie tej czekolady nie było. Także jeżeli macie smaka na czekoladę i lubicie czekoladę, to myślę, że w trakcie oglądania tego filmu i po jego obejrzeniu każdy z nas będzie miał smaka na czekoladę. A jeszcze miałem okazję też, tak notabene w filmie mamy czekoladę z mleka żyrafy, nie? I też miałem okazję zjeść kiedyś czekoladę faktycznie z mleka żyrafy i wiem, jak ona smakuje, więc jeszcze tym bardziej to doznanie gdzieś tam w głowie zostało, ale ona musiała być dobra. <laughs> W sensie była na żywo dobra, jak ja ją jadłem kilka lat temu, ale w filmie wiedziałem, co, o co chodzi. O co chodzi, że musi być z mleka od żyrafy. Dobra, ale to tak na marginesie. Nie spodziewałem się, że to będzie musical i myślę, że chyba większość z Was, jak poszła na ten film i go widziała, to pomyślała sobie, a będzie takie Warner Bros. Filmik, będzie chciał założyć czekoladę, trochę tam będzie czarów, leciutko, tam innych rzeczy, ale że nie będzie to musical, bo żaden zwiastun nie pokazywał tego filmu w formie musicalu. A trzeba powiedzieć, że to jest ewidentnie musical. Tam po prostu te elementy... Ja byłem też jeszcze dodał na wersji z dubbingiem. Może mi się uda jeszcze pójść na napisy, ale chyba już, już, już nie. W każdym razie te elementy w momencie, na początku filmu, gdy on wchodzi tam do tego hotelu, no chyba tak to można nazwać. I tam e, nie ma pieniędzy oczywiście, no i chce przenocować i potem robią mu wielki rachunek. No wiecie, o co chodzi. Generalnie zmierzam do tego, że tam zaczyna się pierwsza piosenka Masz prać.
E, no jest to śmieszne, to jest takie musicalowe, a w musicalach no o co chodzi? O to chodzi, żeby była chwytliwa piosenka, żeby tam w trakcie seansu sobie nóżką, rączkami klaskać, żeby główką sobie kręcić, w prawo, w lewo, lewo, prawo, przód i tył. O, <laughs> okej, no i, i, i to pasuje. To nie jest tak, że ja po obejrzeniu już pamiętam te wszystkie słowa, ale masz prać, zapamiętałem. E, więc główny uważam film ten e, kładzie nacisk na musical. Nie mówię, że to jest jakiś zarzut, ale bardzo mnie to zdziwiło właśnie w formie tego, że ten film e, nigdzie tego nie pokazywał, a jest głównym musicalem. Więc jeżeli ktoś z Was nie był na tym filmie, a ogląda tą recenzję, to już wie, że to jest musical. Chociaż z drugiej strony chyba głupio oglądać recenzję, nie widząc filmu. A ja już mówię o rzeczach, które są tam ważne i istotne, czyli spoilerowo. Ale kto co lubi. Jedziemy dalej. Potem oczywiście mamy ten element z, kurczę, z tą czarnoskórą aktorką młodą, która się okazuje, że jest y, z rodziny jednego z szefa z gangu trzech gangusów czekoladowych. Czekoladowy kartel, o, oni tak to nazwali. I oni nie, za wszelką cenę chcą zniszczyć Wonkę, pomimo tego, że robi najlepsze czekolady, ale oni chcą go zniszczyć. Okej, dobra. To, to taki temat oklepany w każdym tak naprawdę tego typu filmie, ale ten klimat właśnie bożonarodzeniowy i wtedy, kiedy ten film wchodzi do kin, wszedł do kin i dalej jest, to właśnie powoduje to, że to jest taki fajny, idealny, taki dla rodziny, taki familijny musical, gdzie można pójść. A jeszcze Rowan Atkinson jako Jaś Fasola tutaj, znaczy tu nie jest <laughs> Jasiem Fasolą, ale tak mówię, ten aktor wciela się w rolę księdza, który tam też w, ma swoje za uszami. Potem się robi element komediowy. Jeśli chodzi o efekty specjalne, to też niestety nie można powiedzieć za dużo na plus. Chociaż mówię o tej żyrafie, która biegała po kościele, nie no. Znaczy, nie było to fatalne, ale mam wrażenie, że to nie tędy poszło. Chociaż zaraz może mi ktoś napisać, że widział gdzieś tam w materiałach dodatkowych, że to była prawdziwa żyrafa. Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Ale jak widzieliście, to podeślijcie śmiało. W ogóle jestem ciekaw. Jeżeli to była prawdziwa żyrafa, no to przyznam się, że zrobiłem błąd, ale jak dla mnie to była C G I żyrafa po prostu i tylko i wyłącznie. Cała ta akcja właśnie związana z tym jego światem Wonki, o to można tak powiedzieć, że on ma po prostu swój świat i swoje kredki, tak? Ten moment, kiedy, to też na początku filmu on coś myśli, nagle się światło zapala nad jego głową w formie żarówki i raz ten zrobił ha, i drugi raz ha, double ha, podwójny ha. Nie? I to jest fajne, to jest taki Timothy, którego ja, ja lubię, y, oczywiście wolę go z Duny, też przed filmem <laughs> jeszcze był zwiastun bezpośredni Duny, więc on tam odgrywa zupełnie inną rolę, ale tutaj ten jak taki elegancik, tutaj ubrany super, no to, to mi przypasowało, to mi przypasowało. Leciutko, tak jak powiedziałem, można by się było przyczepić tych efektów y, specjalnych, ale to nie jest złe. Naprawdę to jest fajna taka czekoladowa historia. Idealnie na klimat taki świąteczno-noworoczny, a nawet po nim. Także myślę, że nawet jak nie byliście, albo jak byliście, to w sumie można pójść jeszcze raz. Dlaczego nie? Nie? E, co jeszcze takiego spoilerowego można tutaj powiedzieć? No to zakończenie związane właśnie z tym e, Umpa Lumpasem, <laughs> który tutaj odegrał tak naprawdę kluczową rolę, bo uratował e, Wonkę i, i jego nową przyjaciółkę. E, no i <laughs> pamiętam, że ta piosenka na koniec też została fajnie w głowie, jak on tam szedł i mówił umpa, lumpa, lumpa, widzi. No, takie wprowadzenie takiego krasnoludka do uniwersum Wonki. Okej, niech będzie. Znaczy, jak widziałem zwiastun pierwszy raz, to mówię, kurczę, znowu ten aktor musi grać kogoś takiego. Znaczy, on pasuje do takich ról, nie? Ale mówię, nie, no, nie przypasowało mi to, jak oglądałem zwiastun. Ale potem w trakcie oglądania filmu daje to takiego trochę innego spojrzenia na cały ten film i uważam, że jest okej. Także reasumując, ogromnym plusem, którego się nie spodziewałem, jest to, że to jest muzycznie bardzo dobrze zrobione. Jest to musical z ciekawą fabułą, oklepaną, ale ciekawą, taką miłą, przyjazną dla tak naprawdę i dla dorosłego, i dla dziecka. To wszystko pasuje. Leciutki minusik za efekty specjalne. Musi być. To nie jest też jakieś wybitne arcydzieło, ale fajnie się to oglądało i tak na święta po prostu za rok, jak będzie gdzieś tam w streamingu, można by sobie było go jeszcze raz odświeżyć i zobaczyć, bo pasuje. Pasuje. Taki troszeczkę mi się przypominał Kevina, ale nie dlatego, że fabuła jest Kevinowa, tylko klimatem takim, nie? Tak trochę zapachniało takimi świętami Kevinowymi. Przynajmniej mi. No i tą czekoladą z mleka żyrafy. Ach, dobra. <laughs> Słuchajcie, zastanawiam się nad oceną, bo... Dobra, w konwencji musicalu ocenię ten film. No i myślę, że jako musical, może tam nie było jakoś wybitnie dużo tańców, ale też ten film pokazywał, że, że fabuła też jest bardzo ważna, bardzo ważnym elementem i tu nie zawiodło mnie to. Ósemeczka. Słuchajcie, dla mnie to jest osiem na dziesięć. Wonka w tym klimaciku osiem na dziesięć. Dobrze, dziękuję. Tyle z mojej strony. Trochę się rozgadałem, ale no film ciekawy i warty zobaczenia. Pa, pa.